Kiedyś symbol innowacji, później toksycznej kultury. Uber zaliczył drogę z piekła do nieba i z powrotem. W 2017 roku same złe wieści. Pracownice opowiadały o seksizmie w firmie. Konkurenci oskarżali Uber o agresywne zagrywki, a kulminacją tego wszystkiego był hashtag #DeleteUber. Dlaczego skasuj Ubera? Bo podczas protestu taksówkarzy przeciwko zakazowi wjazdu dla muzułmanów Uber niby wykorzystał sytuację, by zarobić, a wielu to oburzyło. Ludzie masowo usuwali aplikację, wizerunkowo dramat. Travis Kalanick, charyzmatyczny i kontrowersyjny CEO, najpierw obiecał poprawę, ale inwestorzy powiedzieli dość. Kalanick oczywiście odszedł, natomiast Uber zatrudnił nowego szefa o łagodniejszym stylu. Firma wprowadziła zasadę nie bądź według Kami. Jest to bardzo ciekawy case, bo pamiętajcie, silna marka osobista Travisa napędzała cały marketing, całą firmę od samego początku. Ale kiedy jego osobisty wizerunek stał się obciążeniem dla całej firmy, trzeba było odciąć go od całego konceptu, żeby ratować brand firmy. Nowy Uber kreuje się na etyczny, stonowany, zmieniony. Natomiast taki jest jeden case. My w Polsce mamy olbrzymi problem z tym, żeby usunąć pracowników, którzy są niewygodni dla firmy, ponieważ czujemy się z nimi związani. Bardzo często, jeżeli chodzi o relacje wewnątrz firmy, traktujemy je na o wiele ważniejsze, aniżeli marka firmy, jeżeli prestiż firmy, jeżeli w ogóle odbiór firmy jako taki, co wpływa bardzo często na sprzedaż i na wycenę firmy finalnie. Także pamiętajmy, że prowadząc biznes, biznes jest najważniejszy, że relacje prywatne musimy oddzielić od biznesu. Jest to bardzo, bardzo istotne.